No kurwa, ale ci pojechałem co? Pomyślmy pomyślmy, jak by cię tu wyciągnąć? O kurwo! Śpierdalać mi z drogi szkurwy nie widzicie że pracuję? Proszę mi kuźwa nie przeszkadzać w tej chwili. Proszę, to jest moje upoważnienie do kopania tutaj tunelu. Co ty kurwa pierdolisz? Ty kurwa nie umiesz pisać, czytać i w ogóle jesteś popierdolony. Ja tu jestem kurwa pansowa i ja on zawsze rację. Ty jesteś pedal, nie też kuźwa Pedał, nie panzowa. I no. mi kuźwa z drogi. Kurwa ja pan Pedał, ty jesteś siód jebany i nie masz jajek. Zobacz kurwa lepiej co kuwój drogi. Kurwy się, jaką tu masz? Co się kurwa gapić. Jezus Maria! Jak cię tu wyciągnę stąd? No nie wiem, kurwa może dynamitem, albo kurwa się cierał. Łopatą w dupę kuźwa i wyjdzie, albo zrobię paczkam. Boże, z mordy! Uczknął na czaczy! Nic tu nie poradzę, idziemy po wódź. Kurde, się, mała, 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 jesteś mała, Chyba zrobię sobie przerwę na obiad. Mówiłem, kurwa, dynamitem. Albo Ziegiero, obciąć mu i kurwa, gdzie po wódź. Co ty, kuźwa, o gościu? Przecież ty jesteś, kurwa, puść, tak jak nic. Ja, kurwa pusta, jak ja ci dam zaraz! Zamknij się, nic się nie odżywaj w ogóle i... Jak śmiesz mnie dotykać, brudasie jeden! Brudasie, ty się kurwa się zeszłej, ty pnij. to! Nie pierdol smutów, masz. Pierdalaj, gościu, nie widzisz, że kujesz To no, jak śmiesz się tak do mnie odbywać w ogóle! Pierdalaj, do do i wraziłem się na kurwa, jewany chuliu! No! Fuck you, i nie mi się na oczy nie pokaże, zszoki i Mówiłem, mówiłem, nie kozasz, nie kozasz, bo ja tak, chyba każdy spierdol Kupuć.